Cześć, witam wszystkich. <laughs> Jestem dobrze oświetlony, siedzę na krześle, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Dobra, żeby nie przedłużać, chciałem tylko tam dwa słowa od prezesa, bo ja ten kanał prowadzę już jakieś siedem lat i w ogóle nie mam z tego nawet żadnej kawy. I taka prośba, bo stwierdziłem, że tam nigdy tam nie prosiłem nikogo, żeby tam coś klikał, no to może pierwszy raz poproszę, jak tam chcecie, czy wam się podoba, to możecie tam dać subskrybera, czy coś takiego, jakąś łapę. Może, znaczy chodzi mi o to, żeby dojechać przynajmniej do tego tysiąca, żebym mógł tam włączyć sobie te, te reklamy, bo powiem wam tak, że no, platforma jest trochę nie w porządku, bo mam jakieś tam filmy nawet. Dobra, ogólnie mój kanał to tam nie jest nic tam wielkiego, ale niektóre filmy, które mi się tam udało zrobić jakoś fajnie i, i są jakieś przydatne, no to mają nawet po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, a, a, no, a wyświetlane są reklamy cały czas przed moimi filmami, ja nic z tego nie mam, nie? No to to jest tak, tak tylko tyle. Dobra, ale będzie o smart, Smart Home Garage, czyli po prostu mm, mam tutaj kontynuację mojej dalszej zabawy, ale chciałem tak powiedzieć ogólnie, po co, na co, komu to jest potrzebne. I ja tylko tak powiem jakieś takie oczywiste oczywistości, że mm, takie systemy smart, obojętnie czy jakieś drogie, tanie, czy, czy jakie tamkolwiek, po prostu usprawniają nasze życie i nasze potrzeby, czyli e, że będziemy jeszcze bardziej leniwi niż jesteśmy, <laughs> ale przy okazji to też jest fajna zabawa, która tam rozwija, uczy i, i czegoś można się dowiedzieć. E, dobra, ogólnie ja powiem tak, że, że moje, mój cały ten smart garage tutaj to jest taka zabawa i wszystko jest, wiecie jak to u mnie oparte o system januszowy, żeby było jak najtaniej. Nie zawsze to wychodzi, ale, ale powiedzmy, jeżeli byście chcieli coś takiego zamówić w firmie, to, to byście zapłacili masę pieniędzy, a w cenie, nie wiem, jakiegoś tam kebaba macie jakiś jeden czujnik i, i naprawdę to działa. Tylko taka mała uwaga, te wszystkie rzeczy z AliExpress, one działają, ale nie chcę się wypowiadać na temat trwałości, jakości, bo z tym może być różnie. I to już jest temat na jakąś tam, powiedzmy, głębszą polemikę, czy na nawet jakieś tam doświadczenia techniczne. Ja po prostu kupuję to, co jest najtańsze, co jest dostępne. I o dziwo, w miarę tutaj jak to podłączam, to, to w miarę się sprawdza i ja myślę, że jak ktoś ma dom, czy, czy jakieś tam mieszkanie, chce sobie coś tam regulować, to, to, no to się to nadaje. Naprawdę się to nadaje, pomimo tego, że to jest tanie. Ja powiem tak, że u mnie zaczęło się od tego, że Ja miałem taki, może nie problem, ale denerwowało mnie to, że jak wychodzę z garażu i zamykam, tam jest ciemno, zawsze w nocy to, to po prostu nie widziałem drzwi i wiecie, tam jeden halogen się zaświecił, nagle zgasił i, i nic nie widziałem tak naprawdę, ciemność. No i zrobiłem sobie najpierw właśnie włączanie tego zewnętrznego światła. Przy okazji to jest dobre, bo to doświetla kamerę, która ona ma tryb nocny, ale praktycznie można powiedzieć, że nic tam nie widać, a jak się doświetli, to, to wtedy już jest spoko. No i przy okazji tutaj zrobiłem sobie tą centralkę, którą e, gdyby będę dalej rozbudowywał, ale tak naprawdę wiele rzeczy jest takich punktowych i nie trzeba robić jakichś właśnie kabli ciągnąć i można to, że tak powiem, mieć. O, przykładowo chcecie zrobić sobie oświetlenie, to wystarczy gdzieś tam w puszce za, zainstalować takiego switcha czy przekaźnik, jak zwał, tak zwał. No, może większy problem będzie, że, że czasami nie ma miejsca, nie? No, no, ale to już jest inna kwestia. Ja tutaj sobie, wiecie, mogę wszystko modyfikować dowolnie jak chcę. No, a przy okazji to tak powiem, że ten garaż to chyba <laughs> będzie najbardziej technologiczny garaż blaszany w Polsce, bo chyba nie sądzę, żeby ktoś miał tyle rzeczy w takim blaszaku, że tak powiem, zainstalowanych. No, ale to tak wyszło przy okazji. Dobra, dzisiaj będę Wam pokazywał dwie rzeczy, to znaczy nowe zakupy z AliExpress i co tam będzie potrzebne mi do centralki, do nowych systemów i nowe czujniki, a ogólnie to taka nowość dla mnie będzie, że będą to rzeczy, które są oparte na Zigbee. A nie tylko, bo też chyba tam na Wi-Fi też coś kupiłem. Dobra, to na razie tyle. Dobrze, zaraz będę pokazywał rzeczy, które zakupiłem, ale tutaj Wam chciałem pokazać aplikację, jak mniej więcej to wygląda, bo ostatnio tam się zrobiła aktualizacja, przełączy, przełączyłem sobie na tryb czarny, ciemny, lepiej to wygląda. Ogólnie tak, tu są takie widgety, które pokazują wszystkie urządzenia, moje urządzenia, to jest aplikacja Tuya i właśnie większość tych rzeczy z AliExpressa jest kompatybilna z, z tą aplikacją. Jest też, są kompatybilne te urządzenia z aplikacją Smart Life, to się chyba nazywa dokładnie. I przy okazji też można je podłączyć do Google Home, czyli są kompatybilne z, z systemem tym Google'a, asyst, asystenta Google'a, o jakoś tak to jest. Dobrze.
Tu jest na przykład taki widget do pogody, pokazuje się pogoda, temperatura, to znaczy ta pogoda to jest po prostu z jakiejś tam pogoda sieciowa. A tu są, że tak powiem, na razie rzeczy, które mam jak gdyby podłączone, znaczy jak gdyby, które są podłączone i niepodłączone, bo na przykład te urządzenia są poza siecią, bo są wyłączone, czyli są fizycznie nieaktywne. Dobra. Dobrze, ja tu z boku sobie dam telefon, żeby może mi się uda wrzucić ekran, ale tak, żeby było szybko. Pierwsza rzecz, dodatkowa ładowarka do mojej smart centralki. Ona ma dwa porty, jedno stare U S B i U S B C. Chciałem kupić właśnie po to, żeby, żeby móc jedną ładowarką podłączyć dwa urządzenia. Ten U S B C kabelek to sobie dokupię, bo takiego nie mam. Ale nieważne. W każdym razie to jest po to, żeby tam jeszcze zaoszczędzić miejsce w centrali. Dobrze. I tu jeżeli chodzi o zasilacze, to mam coś bardzo fajnego, który zastąpi dwa zasilacze, które obecnie są. To jest produkt z Chin, z AliExpress. Nie pamiętam dokładnie, ale ja chyba tutaj y, zrobię jakieś cenę albo coś. Y, chyba dwadzieścia trzy złote y, samo to urządzenie, ale słuchajcie, no nie jest wykonanie za, za dobre, bo nie powinno tak się ruszać, ale zasilacz ma, to jest wyjście ma dwanaście woltów, pięć amper, czyli ta, dobrze liczę, to jest sześćdziesięciowatowy chyba, z tego co, um, tak, no sześćdziesiąt watów. I ja sobie, za, to będzie zasilało kamerę i, i router. A tamte zasilacze polecą, czyli zasilacz na szynę będzie, będzie po prostu ładniej i zaoszczędzę troszeczkę miejsca. Dobra. Tu już jedziemy dalej. Aha, jeszcze. To jest ten stary czujnik temperatury, ale powiem Wam właśnie, że on słabo działa, bo na przykład tu była temperatura niedawno, już była ponad trzynaście stopni, a on jeszcze nie mógł przeskoczyć. Teraz jak go tam przygrzałem trochę, to zmienił na szesnaście, ale trochę jakby za późno, czyli no tak średnio to działa. No ale to ten właśnie, te czujniki będę wymieniał. Dobra. Tutaj sobie kliknę. To jest fajne urządzenie. Tutaj zaczynamy nową przygodę. To jest bramka, czyli Smart Gateway to się nazywa fachowo. Po polsku bramka, czyli urządzenie, które będzie komunikować urządzenia Zigbee, bo żeby Wam działało Zigbee, to musicie mieć takie, jak gdyby takie urządzenie główne, ja bym to nazwał urządzenie matka, które, które komunikuje się z wszystkimi urządzeniami. Co to jest Zigbee? Zigbee to jest po prostu inny protokół tam łączenia się z, z urządzeniami. Zaleta tego Zigbee jest taka, że te urządzenia pobierają mniej energii Wada to jest, z tego co doczytałem, dowiedziałem się, to przepustowość może być mniejsza, czyli na przykład do jakiejś tam kamery, gdzie są przesyłane jakieś multimedia, to raczej to się słabo nadaje. I chyba największą zaletą jest coś takiego, że wszystkie te urządzenia komunikują się ze sobą i tworzą taką jakby sieć pająka, tak zwany mesh, czyli im ma, macie więcej urządzeń tego typu, to to lepiej działa, ale z tego co wiem, to najlepiej jakby były takie urządzenia, które są zawsze gdzieś yy, zasilane sieciowo, to wtedy to jeszcze lepiej działa, czyli na przykład macie jakiś tam czujnik, który jest na stałe mm, zasilany z sieci, to on jeszcze lepiej tam poprawia yy, tą, tą sprawność te, tego działania. Ale to sprawdzimy. Yy, ogólnie to chcę sprawdzić, czy, czy mi to będzie działać na, yy, na dworze. Yy, dobra, ja tutaj szybciutko, no że jest to fajne, malutkie, yy, nie wiem, z pięć na pięć centymetrów, może sześć. W zestawie jest kabelek, pudełeczko, yy, tu jakaś instrukcja. Jest instrukcja na pewno, tylko ja chyba już, bo ja już to otwierałem, to może przełożyłem do, do czegoś, ale wiecie, tam w tej instrukcji to ja tam nie wiem, co tam jest tam. Najwyżej jak tam znajdę, to ją poszukam. Dobrze, mam podłączoną tą, tą bramkę i zaraz może mi się uda, pokażę Wam. Raz. Jest podłączona. Aha, świecą się dwie diody, czerwona, niebieska. Ok, dobra, mam podłączoną bramkę i może tutaj dam obok telefon, ale też przy okazji będę miał, to tak może w rogu, może uda mi się nagrać ekran. Jak kliknę sobie na to, to tutaj te urządzenie mi się pojawia. Ma, każde urządzenie ma swoje tam menu. I po prostu do tej bramki dodajemy kolejne urządzenia. Żadna filozofia, tylko co tu jest jeszcze fajnego i muszę to sprawdzić, to jest, bo ona też obsługuje Bluetooth i ja tu mam taki głośnik Bluetooth i mam nadzieję, że może ten głośnik, może ten głośnik mi się uda aktywować jakoś albo przez to podłączyć. Co tu mamy? A, i wszystkie te urządzenia, jak się dacie setup, to, to są takie właśnie podstawowe tam grupa, sprawdzanie sieci, informacja o urządzeniu i ustawienia powiadomień. Dobra. I teraz tak. A, zobaczcie, nawet, bo ja te urządzenia wcześniej dodałem i on, ta bramka zapamiętała te urządzenia, czyli widzicie, ja mogę już te urządzenia jak gdyby uruchomić. Dobra, czyli jedziemy dalej z urządzeniami. Dobrze, tutaj mamy kolejne dwa urządzenia, takie same. Ja szybciutko je otworzę. To są właśnie czujniki temperatury na, na protokole Zigbee. Nówka sztuka. Ten już, tak, ten już był chyba używany.
E, a, a ten jest całkiem nowy. E, wszystkie te urządzenia przeważnie zawsze mają w pudełeczku y, jakąś tam instrukcję. Takie przeważnie są jakieś naklejki trzy M A. I jeszcze jest taka szpilka, chociaż... Mm, a, te urządzenie nie, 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 nie musi mieć szpilki, bo tu jest guziczek. Ale większość tych wszystkich urządzeń ma taką szpileczkę, coś w rodzaju jak do telefonów, do wy-, wyciągania karty SIM. Mm, dobra. To z tego już ściągniemy folię. A. <laughs> Ja myślałem, że to jest folia, a to jest jakieś... Nie wiem, o co chodzi. Dobra. <laughs> Made in China. To chyba nie jest folia. Myślałem, że... A może mi się to urwało? Nie. Dobra, nie wiem. Nieważne. Nie, to nie jest folia. To jest tylko takie... Może żeby ekran nie odpadł. Yy, yy, dobra, ja zobaczę, jak wejdę do tej bramki. Yy, jak wejdę do tej bramki, yy, to zobaczę, yy, czy te urządzenie mi się tutaj doda. Zigbee, yy, Zigbee sensor. Aha. Dobra. Yy, zobaczcie, no czyli one już mi się dodało, bo no właściwie one było zapamiętane. I przy okazji, dobra, nie wiem, czy tu widać, to mm, pokażę Wam, jak w, y, dosyć fajnie tutaj wygląda aplikacja, tylko że na razie tutaj nie ma danych, bo ja te dane wykasowałem, y, pewnie przy usunięciu mm, tego, tego urządzenia. Y, no dobra, ale tak czy siak, ono się pojawia tutaj i ono się powinno pojawić też jako urządzenie, powinno się pojawić tutaj, ale się nie pojawiło. Dobra, nieważne, pewnie trzeba je dodać oddzielnie. Yy, dobra, powiem mm, tylko chwilę o tym. Yy, oprócz tego, że te urządzenie mierzy temperaturę, wilgotność, no to oczywiście możemy tutaj yy, sterować, yy, sterować nim. Jeszcze raz kliknę. I macie do... Mm, każde urządzenie ma takie właśnie... O, zobaczcie, tu nawet, nawet się już pojawiła temperatura, czyli on już zmierzył, czyli już, już i wilgotność też zmierzył. I tu taki fajny wykres słupkowy będzie się pojawiał. Później się będą tworzyć statystyki tam dzienne, miesięczne, tu jest godzinowo. I, i dobra, żeby było szybciej. Czujnik jest fajnie wykonany, można go postawić tak. Ma tu taką ściętą tą. Jest większy, ma czytelny wyświetlacz. Powiem Wam, że spoko. Dobra, nie pamiętam, ile to kosztowało, ale to też jakaś cena kebaba, że kupiłem od razu, od razu dwa takie.
I dobra, to może zrobimy tak. Pokażę Wam tylko mniej więcej, jak te urządzenia wyglądają, jak wygląda aplikacja, a jak to podłączę wszystko, to Wam powiem, co, co ono mi będzie robić. Tak czy siak, to tu jest zawsze jest taka zakładka Smart i tu możecie zrobić tak zwane takie sceny, takie scenariusze, że na przykład jeśli temperatura spadnie, tam ustawicie sobie o na przykład na tam dwadzieścia czy tam trzynaście stopni, no to włączy się jakieś inne urządzenie, nie? Czyli wtedy yy, i tutaj możecie robić różne, różne akcje. Możemy włączyć urządzenie, możecie dostać powiadomienie, jakieś opóźnienie, no różne, różne rzeczy. Yy, ok, dobra. To mm, czujniki. Aha, jeszcze ważna sprawa, to tu pokażę. Mm, ojejku. Dobra. Te czujniki są zasilane takimi bateriami paluszkowymi, tymi małymi trzy A A. Dobra. Dobra. Kolejną rzecz, tu już tak ładowarkę sobie przygotuję. I, i kolejną fajną rzeczą to jest też taki czujnik właściwie, ale to jest, można powiedzieć, już bardziej regula-, regulator i taki panel wyświetlający. Mm, tak to wygląda. Tu jest opakowanie. Macie parametry, jakby ktoś sobie tam chciał. I już Wam mówię, dlaczego to kupiłem. Oczywiście cena była też e, e, coś w rodzaju kebaba, dwadzieścia trzy złote albo coś takiego. Mm. Ten czujnik to jest też czujnik temperatury e, e, i, i wilgotności, ale on się różni tym, że on nie jest zasilany bateryjnie. Właśnie chciałem jakieś urządzenie, które jest zasilane, powiedzmy w cudzysłowie, sieciowo. Jest fajny kabelek, bardzo fajny, taki mięciutki. Na U S B C wszystko jest, na szczęście, już nowy standard. Podłączymy go. Dobra, podłączymy go do ładowareczki i zobaczymy, czy... O. I, i on się automatycznie powinien aktywować. Yy, tylko ja go muszę chyba jeszcze raz dodać albo aktywować. Nie wiem. Yy, a może nawet nie, może on się sam odpali. Yy, a, i dobrze, i pokażę Wam, tu jest takie menu do nagrywania, może dam to gdzieś z boku. Yy, dla... On jeszcze ma jedną bardzo fajną funkcję. Yy, o, no zobaczcie, on się nawet sam aktywował, w sensie skomunikował się, bo ja go wcześniej dodałem. Zrobiła się tutaj godzina, data, wszystko, temperatura, no i Wi-Fi na przykład pokazuje, że jest bardzo słabe. No tak może być. Słuchajcie, ale on ma jeszcze jedną, oprócz tego, że jest tani, wyświetla dodatkowo godzinę i datę.
To on też jest jak gdyby pilotem podczerwieni I R. Tak, dobrze powiedziałem? Yy, czyli tu nawet jest, zobaczcie, na tym, na tym, yy, że tak powiem, na, w aplikacji widać tutaj urządzenia narysowane. On może być po prostu pilotem, który może sterować telewizorem, a tutaj dla mnie jakbym miał jakiś może starego typu klimatyzator, to prawdopodobnie ym, tym będzie można wysterować klimatyzator. Czyli jak kupicie ym, jakiś stary klimatyzator i to jest bardzo fajna, fajna funkcja. Yy, ale tak czy siak powiem wam szczerze, chyba kiedyś kupię jakieś coś takiego większego, porządnego, z większym wyświetlaczem, ale na razie do testów to, to może być. I te, też zobaczę, jak to będzie się sprawować, jak to, yy, bo wiecie, ogólnie z tymi czujnikami to ja nie wiem do końca, jak jest właśnie z tym pomiarem temperatury, bo yy, może te Zigbee będą jak gdyby szybciej mm, komunikowały się z całym systemem, bo, bo te tanie, które na początku kupiłem, to według mnie w ogóle się nie nadają. E, dobra, no to, to tak, to, to mamy, powiedzmy, ja to będę nazywał regulator, taki fajny z zegarkiem. I ostatnią rzeczą to jest też czujnik ruchu. Mm, ojejku. O dobra. To jest też czujnik ruchu. On tu miał chyba takie zabezpieczenie, nie wiem, żeby to się nie, nie, nie zbiło albo coś. Ale on jest na Wi-Fi. On jest na Wi-Fi i mogę wam powiedzieć, że, że ten czujnik nawet, ja go sp- sprawdzałem w domu, on nawet spoko działa. Też jest, można go do ściany przymocować, ma dwie dziurki, jest też na dwie baterie. Dobra, to ja już go nie będę pokazywał, bo powiem wam tak. Ja sobie teraz zrobię tu przerwę, zainstaluję te, te zasilacze, wszystko co trzeba, tą bramkę, ta bramka też będzie w tej skrzynce tam upchana razem z tym nowym za- zasilaczem. Zrobię jakiś taki porządek, ale co chciałem dodać waż- najważniejszego. Jeżeli chodzi o, o te Zigbee, to ja bym chci-, spróbuję, czy, czy one dadzą radę skomunikować się przez ten garaż blaszany na zewnątrz, bo chciałbym, powiedzmy, na przykład tak testowo gdzieś tam y, zmierzyć tę temperaturę i czy, czy to da, da radę. No, zobaczymy. Jeszcze jedną rzecz zapomniałem wam pokazać fajną, bo kupiłem takie, takie dziwne, sprytne złączki z Chin. Y, wsypię to tutaj. Y, po co mi one? Jak będę właśnie tam jakiś przerabiał takie kable niskonapięciowe, to żeby właśnie sobie jakoś tam Sprytnie odłączać, włą- znaczy rozłączać i, i, i łączyć to, to jest takie coś. Całkiem spoko i to jest takie, że mm, tu się wkłada kabel i to jest samo zaciskające się, no takie, takie fajne. Nie wiem, mm, te dziesięć sztuk chyba pięć czy sześć złotych. I jeszcze mam jedną rzecz fajną, to tak mm, przyszłościowo, bo mm, jak będę chciał coś montować na szynę nietypowego, jakiś swój tam moduł, to to jest taki po prostu zatrzask, żeby, żeby można coś było zamontować na szynę. Też chyba sześć złotych albo siedem złotych na AliExpressie. No. No dobrze, postaram się nie ruszać. E, jesteśmy znowu, w, ja to nazywam w mojej smart centrali. Słuchajcie, to może strasznie wygląda, bo ja sobie tak wymyśliłem, ale tak naprawdę wy nie musicie robić takiej centralki, bo, bo na przykład to jest zasilacz, to jest zasilacz, to są gniazdka, które możecie mieć e, po prostu włożone do, do gniazdek, <laughs> znaczy gniazdka do gniazdek, no takie powiedzmy smart przejściówki. No ja sobie wymyśliłem, że, że, że tu będę miał stąd taką, taką rozdzielnię trochę bardziej prawdziwą i stąd będą lecieć instalacje, które będą zasilały. E, Na razie jest, na razie jest oświetlenie L E D, ja to nazywam, te na zewnątrz garażu. I mam jeszcze dwa wolne moduły. Jeden będzie na pewno takie tak zwane oświetlenie ogrodowe, a ten trzeci to sobie coś wymyślę po prostu. Na razie to mam jak gdyby, jeden pracuje, dwa mam zapasowe. No tu z nowości pozbyłem się tych zasilaczy. Tu jest nowy zasilacz, to tu jest, czyli mam jeszcze jedno wolne miejsce U S B C, tylko muszę sobie załatwić kabelek, czyli jak będę coś potrzebował, dam na pięć wolt, to sobie tutaj do tego zasilacza podłączę. No chyba że go kiedyś w przyszłości wymienię, no ale to na razie tak, tak jest. No i tu ta bramka jest na razie tutaj, ją tak włożyłem. Może coś wymyślę, że ją gdzieś jakoś inaczej przykleję, żeby tu nie blokowała tej szyny. Ale na razie, aha, ten zasilacz chiński fajnie, bo ma diodę. Ja nie mam miernika, zapomniałem dzisiaj, ale tu jest re- jeszcze regulacja i można sobie śrubokręcikiem dokładnie ustawić napięcie. No to ja sobie tam następnym razem ustawię napięcie, ale, ale na razie działa dobrze. Tu się pochwalę, nawet sobie zarobiłem końcówki kolorami, żeby mi się nie pomyliło. Plus plusem, plus minusem. Zostawiłem sobie nawet ten dławik, żeby tam powiedzmy lepsze były parametry. Chociaż tak, tak naprawdę nie wiem, co, co te dławiki robią, ale zawsze są przeważnie. No dobrze, to, to tak chciałem wam tylko pokazać. Ja to zamykam i teraz będę się bawił w konfigurację tych, tych Zigbee i tych sensorów. No zobaczymy.
Dobrze, może to będzie, yy, może to będzie widać, ale tak. Jest zgaszone światło. L E D ustawiłem sobie tak, że będzie, yy, powinno się włączyć światło, jak dojdę tutaj do tego miejsca. Zaraz, ja będę szedł tyłem. Dobra, zaświeciło się. Yy, tak wygląda czujnik. Doświetlę wam telefonem.
Oto kilka pasujących obrazów.
O, tutaj <laughs> asystent mi coś wykrył. Zamontowałem to na takiej desce, bo w-, chciałem to do drzewa, tutaj nie mogłem za bardzo. O, no nieważne, no tak jest dobrze. I działa. I mam też ustawione tak, że, że po prostu jak mm, nie będzie ruchu, to to światło się wyłączy po, po tam jakiejś chwili. To znaczy nawet nie ustawiłem czasu, bo on, on ma tam taką swoją zwłokę. Przy okazji tutaj też się świeci czujnik ruchu, ale to jest taki zwykły. Ale to też jest element systemu. Nie wiem, czy to widać, bo ta kamera ma, ma ciemność, ale zobaczcie. Ten termometr położyłem tutaj tak na chwilę. No tu jest chyba osiem stopni, ale wydaje mi się, że jest chłodniej. Może on jeszcze nie zaskoczył. O, tam, tam jest garaż metalowy. Dobra, tu mam osiem przecinek dwa stopnia, bo chcę sprawdzić, czy ta temperatura się zmieni. Ona powinna się za chwilę zmienić, bo w aplikacji jest osiem przecinek dziewięć. Nie wiem, czy to tak można... Mm, tutaj w tych czujnikach chyba nie można ustawić tej częstotliwości odświeżania. I... A nie, dobra, już jest osiem dwa. Nie, nie, ale tu mam cały czas osiem dziewięć. Dobra, ja go zostawię tu jeszcze i zobaczę, ile będzie stopni yy, za chwilę.
A jeszcze Wam pokażę, że tutaj troszeczkę zmodyfikowałem. Już zam-, to jest tak, zam-, jest zamknięta, znaczy jest otwarta skrzynka, teraz jest zamknięta. I zobaczcie, ta, ja tą bramkę po prostu na, przykleiłem tutaj, bo ona jest na tyle mała, a dobrze to wygląda, bo mm, nie będzie tam, jakieś kable nie będą ją po prostu tam blokowały. No to tam może nie, ale, ale jest, do, widzę sobie tutaj, mam diody, mam dostęp do guzika, też nie ma problemu, jak będę to odkręcał, bo tu jest po prostu tylko odłączam kabelek i, i wszystko fajnie się odłącza. Z zasilacza jestem też zadowolony, bo ma diodę i pokazuje, że jest napięcie, czyli na razie wszystko spoko. No, czyli, bo tam w środku to, to on mi tam jakoś się tak nie podobał, a tutaj i jeszcze to jest w takim miejscu, że, że, że tu są te złączki, czyli nawet nie będzie blokować, a nawet mogę, jakbym coś tu montował, to go obrócę inaczej, czy, czy mogę go nawet tu u góry zamocować. W sumie mogłem go nawet u, u góry zamocować tutaj, nie pomyślałem.
Tam nawet by lepiej pasował. A dobra, to już, bo nie mam taśmy tej klejącej.
Okej, no to <laughs> takie małe podsumowanie. Jestem w kurtce, bo chodziłem tam po dworze, jest trochę zimno. Yy, okazuje się tak, znaczy ogólnie wszystko działa dobrze nawet, bo mm, czujnik ruchu tam na zewnątrz yy, zamocowany, on ma jakiś tam, może ma mniejszy zasięg, ale może to kwestia, żeby tam go wyżej zamocować, coś jak inaczej, ale działa. Włącza mi się światło i też ustawiłem tak, że po jakimś czasie to światło się samo wyłączy. Yy, ten czujnik też działa. Ustawiłem sobie, że tutaj jak, yy, jak się, jak wejdę, ruszam się, to yy, o, właśnie nawet teraz się wyłączyło, yy, wyłączyło się ogrzewanie i to dobrze, bo, bo to szumi, ale macie dowód na to, że ogrzewanie też działa. Yy, jest podłączone ogrzewanie do, tak, do czujnika jedynki Zigbee. Działa dobrze. Włączyło się i wyłączyło się, czyli działa. Jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz. Tak, termometr na zewnątrz jest troszeczkę bliżej, bo jak był chyba dalej, to już zasięg był za duży, ale to tam, no nie wiem tam ile, bo z pięćdziesiąt metrów, może, może więcej, ale teraz go dałem troszeczkę bliżej, tam jest w drzewach i, i pokazuje term, tem, temperaturę dobrą, sześć przecinek jeden stopnia. Co jeszcze zrobiłem? No, centralka jest zrobiona. I z takich, że... A, no i czujnik wody też, też działa, czyli, czyli jestem zadowolony. Aha, to jeszcze tak powiem, że y, ten czujnik, y, jeszcze będzie może jeden odcinek, to zamienię go na taki tak zwany czujnik obecności, a ten czujnik właśnie y, może go przerzucę y, na zewnątrz, na dwór i, i tam będzie jak gdyby dwa, y, dwa czujniki. No to takie zwiększenie bezpieczeństwa. Dobra. Tutaj jakiś kabelek wisi. Ojejku. Dobra. No to tyle. Pozdrawiam. Cześć.